Dobra, <laughs> lecimy. Próba numer 5 albo 4?
Nie wiem, która próba. To takie głupie błędy na ogół są jakieś takie.
<laughs> Kurwa.
Kurwa, to jest talerz pod pusty burger. Dobra, spierdalaj stąd.
Na chuj mi to. Dobra. Chyba wypierdalaj. Połóż to na zlewie albo gdziekolwiek. Dobra, nie na tym. Druga seria. Dobra.
Dobra, ogóras i ryba. I pokrój mi mięsko od razu.
Dobra. Dobra, spierdalam. I teraz tak, dwa talerze będą i to potrzebujesz ogórka, ryba, ryba.
Tak, zielska już dam dwa razy, więc nie będę mógł.
Mycie talerzy to jest najgorsza rzecz. Potrzebujesz samej ryby.
Dobra.
Kurwa,
Talerz musisz dać najpierw. Daj talerze na tego. Czekaj, czekaj chwilę. Wombo combo jest, dobra, jest wombo combo. Masz dwa do wydania.
burgerek.
Na dole masz też puste. Weź to już, weź to już.
No dobra, i spierdalaj. Kurwa, nie mam jak pokroić.
Dobra, teraz potrzebujemy dwa zielska. Ogórasa, rybę. Dwie ryby.
Dwie ryby i ogóras, dobra. Czyli tak. To... Dobra, leć do mnie.
Talerze masz tu wszyscy?
Ryba. Kurwa, połącz. Dobra, sama ryba. I teraz tak, to.
Talerz.
To. I to. Dobra, i teraz myję i dwa razy burgerka będziemy wydawać.
Tak jest. Jeszcze sekuruj mięso od razu.
Tak. To musiałem pomyśleć. Kurwa, talerza chciałem pokroić, ja pierdolę. Dobra, rzucam.
Weź te burgery od razu, weź te burgery tu już. Dobra.
Dobra, jednego biorę, spierdalaj stąd.
Pomyję talerz. Dobra, i będzie potrzebna ryba, ryba, ogórek, dobra. Czyli sama ryba.
Dobra. Ale że od razu też nie?
Ryba. Mam umyte wszystkie.
O kurwa, spierdolę, tak się zrobisz.
Dobra, jestem gotowy, kurwa, z tym wszystkim. Mam rybę, rybę i ogórek. Wydamy to wszystko. Dobra, chodź tu, chodź tu. Kurwa, ty już złożyłeś te burgery. A tu mam bułkę samą.
Masz talerz czysty, patrz.
Kurwa, uziemiłeś mnie z tym. Dobra. Czemu on to puszcza, kurwa? Ja tego nie kminię. Dobra. Masz, kurwa, złożysz to sobie płytę. Idę burgera kroić.
Nie mam na to. Bro, mi tego burgera. Daj mi go tu szybko.
Dobra, talerze myję. Masz algi, złóż tam, kurwa, dwa te. Albo chodź już do mnie, składamy, kurwa, ten.
Czekaj, burgera zdążę zrobić jeszcze.
Ale my to już te dwa, chodź do mnie, chodź, kurwa, do mnie. Ryż. To, to, to.
Nie, bez ryżu, bez ryżu, bez ryżu!
Kurwa, dobra, jebać.
Ale tak będzie, jest 480.
<laughs> Bez ryżu. <laughs> Dobra, kurwa, przeszliśmy. Dzięki, na razie.